Kiedy stoję sobie w tym miejscu na tle Bazyliki w Legnickim Polu i słyszę dzisiaj słowa Ewangelii, że przyjdzie taki czas, że nie zostanie tutaj kamień na kamieniu, no to to wewnętrznie porusza. W budowaniu kościoła chodzi o to, by była świątynia piękna na chwałę Boga, ale przede wszystkim chodzi o to, jak budujemy tę naszą wewnętrzną świątynię. Jezus mówi, przyjdą prześladowania, będą was wydawać nawet najbliżsi, będą was nienawidzić z powodu mojego imienia. Przyjdzie taki czas i przez wytrwałość zostaniemy ocaleni. Więc bądźmy tymi, którzy zarówno będą dbali o ten Kościół, który kiedyś zostanie zburzony, ale też dbali o ten wewnętrzny Kościół. Żeby tu kamienie były solidne, żeby były oczyszczone, żeby w naszym wnętrzu były przepiękne ołtarze z naszych serc, żeby tam mógł przychodzić Chrystus. Ten, który pojawia się tu na ołtarzu, by mógł zamieszkać w naszej świątyni, świątyni Ducha Świętego, jakim jest nasze ciało. Dbajmy o siebie, dbajmy o Kościół, czyli wspólnotę, dbajmy o siebie jako o ludzi, którzy tworzą ten Kościół, Kościół Jezusa Chrystusa.